Cześć, nazywam się Tomek i reprezentuję firmę Geoline, autoryzowanego dystrybutora Geomax w Polsce. Dziś film numer siedemnaście. Metody orientacji tachimetru. Na początek wejdziemy sobie we współrzędne obserwacje. Przejdziemy do zakładki Punkty odniesienia. Przechodzimy w narzędzia i załadujemy sobie punkty osnowy naszej realizacyjnej z innej roboty. To będą dobrze nam znane punkty C jeden, C dwa, C trzy, czyli te tarczki nasze zielone. Akceptujemy. Czy przeliczyć współrzędne z importu? Nie. Mamy zaimportowane oryginalne współrzędne punktów odniesienia C jeden, C dwa, C trzy. Następnie wchodzimy w pomiar, wchodzimy w konfigurację stanowiska. Aplikacja zapyta mnie, czy chcę skorzystać z wcześniej skonfigurowanego stanowiska. Ja tutaj neguję. I mamy trzy najczęściej używane opcje konfiguracji stanowiska. My się skupimy dzisiaj na stanowisku znanym i znanej współrzędnej punktu nawiązania, na zwykłym wcięciu wstecz oraz na pomiarze przy braku orientacji. Rozpoczniemy sobie od zwykłego wcięcia wstecz. Ustawiamy numer stanowiska. Może to być dla przykładu S T dwa. Wpisujemy oczywiście wysokość instrumentu, ewentualnie kod i celujemy na punkty odniesienia. Wybieramy sobie C jeden, wykonujemy pomiar. Przechodzimy do punktu C dwa. Możemy wpisać z ręki również. Następnie dodamy jeszcze punkt C trzy. Tachimetr nam się wstępnie nakieruje na punkt C trzy. Robimy drobną korektę. Mierzymy punkt C trzy. No i w ten sposób mamy określone współrzędne stanowiska i wstępne błędy na poszczególnych punktach. Akceptujemy, podglądamy odchyłki, akceptacja.
Konfiguracja stanowiska zakończona z powodzeniem. Druga opcja to konfiguracja stanowiska na znanej współrzędnej punktu. Cel wstecz na znany punkt. Ustawiamy się na punkcie o znanej współrzędnej S T dwa, przed chwileczką wyliczonej. Dalej. Wybieramy sobie punkt odniesienia. Może to być nasze C trzy. Jest wliczony azymut. Klikamy dalej. Robimy zmierz. Tachimetr zmierzył, pokazał odchyłki. Możemy zaakceptować i to jest druga możliwość konfiguracji stanowiska. Trzecia to praca tachimetrem bez orientacji. Klikamy brak orientacji, dalej. Możemy sobie zanumerować nowe stanowisko S T trzy. Możemy sobie wpisać lokalne współrzędne punktów, zaakceptować i rozpocząć pomiar. W tej sytuacji nie mamy orientacji, nie pracujemy na współrzędnych konkretnych, pracujemy na współrzędnych lokalnych. Dopiero po wykonaniu pomiarów w terenie możemy współrzędne lokalne oraz, co najważniejsze, obserwacje wyeksportować do zewnętrznego oprogramowania i postprocessingiem wyliczyć współrzędne w układzie, który jest naszym układem bieżącym. Natomiast aplikacja X-PAD ma także dwie bardzo ciekawe funkcje, z których możemy skorzystać, a mianowicie możemy pracować w układzie lokalnym, ale w każdej chwili możemy dowiązać się do punktów referencyjnych i cały układ do tej pory mierzony przeliczyć. Już pokażę, jak to można zrobić. Wchodzimy do konfiguracji stanowiska. Wejdziemy sobie na nowe ustawienia. Wcięcie wstecz. Dalej. Dalej. Numerujemy sobie na roboczo stanowisko na przykład pięć.
I teraz aplikacja pyta nas o pokazanie punktów do wcięcia. Ale my w tej chwili zrobimy odmowę. Dodatkowa informacja, wcięcie wstecz niekompletne. Chcesz ukończyć wcięcie wstecz później podczas pomiaru? Tak. Bardzo często bywa tak, że na budowie chcemy rozpoc- rozpocząć pomiar powykonawczy, inwentaryzacyjny dość szybko. Punkty referencyjne, na które chcemy się wciąć, są niewidoczne na chwilę obecną, bo są jakieś przesłonięcia chwilowe i mamy świadomość, że te punkty będą później widoczne z tego stanowiska. Natomiast nie chcemy czekać ani zmieniać lub szukać innego miejsca na stanowisko. To jest świetna metoda właśnie na to. Czyli rozpoczynamy konfigurację stanowiska o lokalnych współrzędnych, rozpoczynamy pomiar, a w międzyczasie zrobimy dostosowanie i transformację układu. Tutaj akceptujemy ten układ lokalny. Tu jeszcze mamy informację, że wcięcie wstecz musi zostać ukończone później poprzez pomiar co najmniej dwóch punktów odniesienia. Współrzędne punktów widoczne w układzie lokalnym. Tak jest. No i teraz wchodzimy na pomiar punktu i zupełnie swobodnie rozpoczynamy sobie od pikiety sto dwa i robimy sobie pomiar powykonawczy, inwentaryzacyjny jakiegoś obiektu. W międzyczasie dostajemy informację, czy orientujemy się, że współrzędne punkty o znanych współrzędnych są widoczne. Co robimy? U góry w lewym rogu jest informacja o stanowisku S T pięć. Tutaj klikamy i tutaj mamy informację, czy chcesz dodawać nowe punkty kontrolne do bieżącej konfiguracji wcięcia. Tak, chcę dodawać. W tym momencie wybieramy sobie poprzez dodanie punktu, który punkt o znanych współrzędnych chcemy w tej chwili zmierzyć. Wybierzemy sobie, że to będzie C dwa. Przechodzimy sobie na C dwa, który w tej chwili jest w terenie już widoczny. Namierzamy go. Widoczny jest także i kolejny punkt C trzy.
I dodajemy sobie punkt C jeden, który już także jest widoczny. Namierzamy. Zostało wykonane wcięcie wstecz, jak gdyby w terminie późniejszym. Akceptujemy, akceptujemy. Stanowisko wyliczono. No i w tym momencie jak gdyby całość transformuje nam się do układu, który nas już interesuje. To nie jest układ lokalny. Już sobie teraz go powiększymy i zobaczymy, że jesteśmy w tym układzie, nas, który nas interesuje. Czyli wszystkie punkty sto trzy, sto dwa, które były w układzie lokalnym, automatycznie przeliczyły nam się na układ bieżący. Także bardzo ciekawą opcją w aplikacji X-PAD jest możliwość orientacji na reper. Jeżeli robimy wcinkę wstecz na trzy punkty, cztery lub więcej punktów w terenie, albo jeżeli ustawiamy się na punkcie o znanych współrzędnych i celujemy na punkt o znanych współrzędnych, mamy wyliczoną oś odniesienia wysokości w instrumencie. Natomiast wielokrotnie w terenie spotykamy się z tym, że za wysokość odpowiedzialną na terenie budowy jest odpowiedzialny jeden reper, bądź dwa, bądź, bądź trzy. Zawsze możemy sobie zrobić wcięcie wstecz z punktów referencyjnych, a wysokość ekstra przenieść z jednego punktu wysokościowego. Co zrobimy wtedy? Konfiguracja stanowiska i tutaj mamy taką opcję zerowanie H lub z punktu. Jeżeli wybierzemy zerowanie H, czy chcesz wyzerować wysokość stacji? Tak. W tym momencie jest wyzerowanie wysokości stacji. Jeżeli chcemy przenieść z punktu, klikamy z punktu. Z pojedynczego lub z wielu. Weźmiemy sobie z pojedynczego. Tu wpisujemy wysokość, która nas interesuje. Wpiszmy sobie dla przykładu dwieście. Przechodzimy dalej. W tym momencie musimy namierzyć nasz punkt wysokościowy. On się akurat dla naszych celów nazwałem go R P jeden, czyli dokładnie nakierowywuję się na R P jeden, wykonuję pomiar.
I współrzędna wysokościowa jest obliczona. Zapisz w stosunku do R P jeden. Czyli X i Y z wcięcia, starczek C jeden, C dwa, C trzy, natomiast wysokość jest wzięta z R P jeden. Zapisz. W ramach kontroli możemy wejść na aplikację T P S, wykonać pomiar kontrolny na R P jeden i dostaniemy informację, że wysokość jest dokładnie dwieście. Tyle na dziś. Zapraszam do kolejnych filmów z serii Precyzyjnie poznajemy X-PAD Ultimate. Jeśli masz pytania, napisz mail na adres geoline małpa geoline kropka p l. Jak Ci się spodobało, polub, zasubskrybuj. Pozdrawiam, Tomek.